Witamy w sali A Wystawy Stałej Europejskiego Centrum Solidarności. Tutaj możecie zobaczyć zarówno historię strajku w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, jak i wyjątkową i bardzo specyficzną przestrzeń Stoczni Gdańskiej. Tablice dwudziestu jeden postulatów. Tutaj w tym miejscu zatrzymują się wszystkie wycieczki i goście odwiedzający Europejskie Centrum Solidarności. Tutaj też tłumaczymy gościom oficjalnym, na dlaczego tablice są tak wyjątkowym zapisem potrzeb wolnościowych ludzi. Na tyle wyjątkowym, że szesnastego października dwa tysiące trzeciego roku zostały wpisane na Światową Listę Dziedzictwa Kulturowego UNESCO Pamięć Świata. Spisane przez Arkadiusza Rybickiego i Macieja Grzywaczewskiego siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pokazywały całemu światu, o co tak naprawdę walczą stoczniowcy zgromadzeni w Stoczni Gdańskiej w sierpniu osiemdziesiątego roku. To miejsce, gdzie mówimy o tym, że akceptacja niezależnych związków zawodowych to nie tylko wyrażenie potrzeby, ale także zapis umiejętności porozumienia i dialogu, e, którymi wykazywali się strajkujący. Opowiadamy tutaj właśnie o prawach człowieka, opowiadamy o pamięci i solidarności, o tych, którzy byli więzieni i tych, którzy zostali wydaleni z uniwersytetów podczas wcześniejszych protestów. Mówimy o potrzebie prawa wolnych mediów, wolności publikacji, czy wreszcie po prostu wolności słowa. Tablice zapisane przez Arama Rybickiego, czyli Arkadiusza Rybickiego i Macieja Grzywaczewskiego były również wyrazem chęci poinformowania społeczeństwa i dziennikarzy o tym, o co tak naprawdę walczą strajkujące załogi w Stoczni Gdańskiej. Opowiadamy w tym miejscu o tym wszystkim, ale czasami nasi goście zadają pytanie, które przywraca nam pamięć też o zupełnie realnych problemach i wyzwaniach, przed którymi stawali strajkujący. Zarówno książę William i księżna Kate odwiedzający Europejskie Centrum Solidarności, jak i ambasador Izraela Anna Azari, stojąc pod tymi tablicami zadają pytanie, ale skąd tak naprawdę strajkujący wzięli sklejkę, żeby zapisać dwadzieścia jeden postulatów? Odpowiedź wcale nie jest taka prosta. Sklejka była powszechnie używanym materiałem w Stoczni Gdańskiej, ponieważ jeden z etapów powstawania statków to był właśnie moment wyrysowania na sklejce fragmentów kadłuba. Odbywało się to w traserni. Osoba, która się tym zajmowała, nazywała się traser i właśnie ona zajmowała się wycinaniem kształtek drewnianych, które następnie wykrawano w stali.
Ustalenie, skąd dokładnie wzięto tę właśnie sklejkę, nie jest takie proste. Najprawdopodobniej wzięto ją z traserni głównej, tak przyjmujemy. Natomiast jeżeli posłuchamy, jak też tworzący te tablice Maciej Grzywaczewski i Aram Rybicki wspominają te czasy, okazuje się, że czasami ustalenie, w którym miejscu skręcili w prawo, żeby wejść do budynku, albo w lewo, żeby wejść do budynku, powoduje, że możemy wskazać przynajmniej dwie lokalizacje, skąd tą sklejkę wzięto. O tym, że tablice i sklejka są też zapisem procesu powstawania statków traserni, świadczy jeszcze jeden detal i szczegół. dwadzieścia jeden postulatów zostało spisane ołówkiem traserskim, które to Maciej Grzywaczewski i Aram Rybicki dostali od strajkujących załóg. Początkowo chciano spisać je tą czerwoną farbą, ale farba okazała się być bardzo niepraktyczna, rozmywała się, trudno pisało się te litery, uniemożliwiała też pisanie mniejszej czcionki. W związku z tym wzięto ołówki traserskie, spisano dwadzieścia jeden postulatów, które później trafiły na listę UNESCO Pamięć Świata. Historia opowiadania o dwudziestu jeden postulatach pokazuje też, jak dociekliwość i ciekawość naszych gości zmusza nas do nowych poszukiwań, ale też do wynajdywania nowych historii. Jeśli macie Państwo pytania, możecie je do nas przesłać, możecie zadać je w komentarzach do tego materiału. Bardzo chętnie na nie odpowiemy.